W tej partii poświęciłem wieżę za 4 pionki w końcówce. Zaczęło się dosyć niewinnie, ponieważ poszła obrona Nimcowicza z hetman B3. Nie jest to jakiś potężny wariant, ponieważ czarny natychmiastowo uderza tutaj w centrum, przeciwnik wybija, ja nie śpieszę się z odbiciem, najpierw rozwijam skoczka i od razu zwiększam tutaj presję na punkt C3. Grożę oczywiście wybiciem i wtedy przeciwnik będzie musiał odbić pionkiem, będzie miał fatalną strukturę pionową, więc musi goniec D2, więc ja zdobywam tutaj parę gońców. I ogólnie nie to, że jakaś przewaga czarnego, ale wyrównanie czarny ma tutaj bardzo łatwo, a nawet ma dobre perspektywy, żeby powalczyć o coś więcej. Przeciwnik E3, ja tutaj B6, no chcę tego gońca rozwinąć, no i przeciwnik skoczek E4, chce mi zabrać gońca, ja oczywiście gońca nie oddam, no i w partii hetman D1, już lepsze byłoby wieża D1. Więc jaka jest idea tego posunięcia? Przeciwnik będzie chciał wparować na pole D6, gdzie rzeczywiście ten skoczek może być dosyć problematyczny. I ja długo tutaj kombinowałem, czy może przypadkiem nie należałoby zagrać hetman C7, żeby się tutaj obronić. No ale wtedy trzeba brać pod uwagę jakiś skoczek B5, dam szacha, no to on się będzie cofał, zaraz mnie wygoni i z powrotem tutaj będzie się czaił na to pole D6, więc stwierdziłem, że to raczej byłby krok w złym kierunku. Uznałem, że zrobię po prostu roszadę. I w partii skoczek D6 od razu nie nastąpiło, ale gdyby skoczek D6 zostało zagrane, to teraz już bym tutaj hetman C7 grał. I jak skoczek B5, to hetman B8. No i mam w planie zagranie A6, więc jak króla już zabezpieczyłem, to ten skoczek na D6 nie jest jakiś groźny. Więc przeciwnik goniec C2, ja goniec B7, on skoczek D6. No i ja tutaj pozbywam się tegoż skoczka i teraz skoczek E7. Więc jaka była moja idea? Pierwsza idea jest taka, że skoczek będzie chciał wejść na F5, żeby na przykład wygonić tego hetmana. Druga sprawa, że goniec jest teraz aktywniejszy, no i też mam linię C do ataku, więc uznałem, że to jest takie bardzo optymalne, po prostu optymalne ustawienie. Chociaż komputer bardziej poleca agresywne hetman G5, do czego ja jakoś bardzo nie byłem przekonany. No ale dobra, skoczek E7, przeciwnik goniec D3 i tutaj komputer podpowiada, że trzeba było od razu wziąć pionka. Ja stwierdziłem, że za bardzo tego pionka nie chcę brać, bo on zagra wieża G1, później zrobi sobie długą roszadę. No i ten atak po linii G całkiem rozsądny. W związku z tym uznałem, że go wyczekam. Zagram wieża C8. I teraz Wieża stoi oczywiście bardzo dobrze na półotwartej linii. No komputerek jednak jest chytry, także ciągle mówi, że trzeba było brać tego pionka. No ale uznałem, że tutaj mam po prostu spoko pozycję, a jeżeli przeciwnik zagra wieża D1, co rzeczywiście w partii nastąpiło, to teraz wezmę pionka na G2, bo teraz już przeciwnik długiej roszady nie zrobi. No i rzeczywiście tutaj praktycznie od ręki cały czas to grałem. Wszystko bardzo logicznie, no mam pionka więcej, przeciwnik żadnego tutaj ataku nie posiada. No i ogólnie realizacja przewagi szła bardzo dobrze, czyli poprawiłem sobie tutaj skoczka na aktywniejszą pozycję, ten skoczek się czai, żeby na E4, G4 wskoczyć, też pionka H5 chciałbym zabrać, no i podciągam króla do centrum tutaj do pomocy, z tym, że najpierw tę wieżę wygoniłem. I moja idea była taka, żeby zagrać wieża D7, król E7, no i w którymś momencie pchnąć D5, żeby się pozbyć tej słabości, no i wtedy realizuję tego pionka więcej. I rzeczywiście ma to dużo sensu, zagrałem wieża D7, on skoczek B5, ja tutaj król E7. Lepszym pomysłem byłoby pozbycie się tego skoczka od razu z ideą D5. Niestety ja przeoczyłem, że tutaj po C bije D5 wchodzi potężny skoczek F6 i grożą tutaj widełki, a jeżeli przeciwnik zagra goniec F3, to teraz mogę E bije D5, ponieważ jeżeli przeciwnik zbije, no to ja tutaj go zwiążę i wygrywam materiał. Natomiast ja tego motywu D5 po prostu nie widziałem i w związku z tym się na to nie zdecydowałem, no bo uznałem, że tutaj linia A będzie bardzo silna dla wież przeciwnika. No tam przeciwnik stworzy potężny atak, więc ja zagrałem król E7, proste, też bardzo dobre. Dobra, coś tutaj analiza stockfishowa na chess.comie świruje, ale ja wam wszystko wytłumaczę, niepotrzebna analiza. No dobra, więc skoczek D4, no to ja się aktywizuję, on teraz wymienił i goniec F3, no to ja wieżę sobie wycofałem i tutaj przeciwnik wieża G1, atakuje mnie na G7. I tutaj prawda jest taka, że powinienem po prostu królem podejść, grzecznie obronić, natomiast ja uznałem, że zagram wieża G8, co komputerek nie poleca, ale jest do gry. Ponieważ moja idea była taka, żeby tutaj G6 nawet wrzucić w którymś momencie, żeby otworzyć linię, żeby wytworzyć wolnego pionka, czyli coś takiego chciałem zrobić, wybić tutaj wieżę. I albo powymieniać, albo właśnie wytworzyć wolniaka. Natomiast przeciwnik tutaj słusznie poszedł na zadymkę, zagrał A5 i wiadomo, tam na początku grałem dosyć szybko, bo tam w tej partii no, dosyć logiczny był ten debiut do rozegrania. Później zacząłem się zastanawiać, no i trochę presja czasu wjechała nam obu, ale też bez przesady, sporo było tego czasu do namysłu. No i ja zgodnie z planem zdecydowałem się na G6, przeciwnik tutaj błędnie H6, ponieważ ten pionek H6 będzie słabością.
No i teraz ja długo liczyłem warianty i finalnie zdecydowałem się na B bije A5, co jest rzeczywiście tutaj bardzo dobrym posunięciem. Także B bije A5, wieża A1 i wieża B8, to właśnie wszystko liczyłem. Wieża bije A5, ja zbiłem na B3, no i wieża z D na A2. I do tego momentu właśnie liczyłem, też liczyłem trochę dalej, natomiast moją pierwszą ideą było zagranie skoczek G8. Z tym planem ten ruch zagrałem. To zaraz sobie do tego przejdziemy, bo skoczek G8 nie jest najlepszym pomysłem. Najlepszym pomysłem było zagranie wieża C3, żeby zabrać tego pionka. I teraz, jeżeli przeciwnik zbije tutaj, no to mam wywalone. Wieża bije C4, prędzej czy później tego pionka z czarnego pola też zdobędę, łatwa wygrana pozycja. Natomiast tutaj trochę bardziej problematyczny jest goniec C6 i ja podczas partii to błędnie policzyłem, bo uznałem, że no nie jest to nic świetnego dla mnie. Natomiast okazuje się, że mogę tutaj wrzucić szacha, czego ja nie doceniłem, zbić na E3 i wiecie, mi się wydawało, że jak przeciwnik mi tutaj wjeżdża na H7, no to, że to jest fatalna pozycja, nie? No kurde, ten pionek H będzie leciał za chwilę, no w ogóle jakieś motywy matowe za chwilę, ogólny dramat. Okazuje się, że ta pozycja jest kompletnie wygrana, bo wieża H3 w kolejnym ruchu. <laughs> I po prostu tego pionka H6 nie ma jak uratować najzwyczajniej w świecie. No niestety tak daleko tego wariantu nie policzyłem. No i zdecydowałem się na skoczek G8, co jest jeszcze gorsze, ponieważ teraz znowu weszło to goniec C6 i moja pierwotna idea była taka. Jeżeli przeciwnik zbije od razu, to łatwo. Bo wtrącę szacha, wymienię, zdobywam na H6, łatwa wygrana pozycja. A po goniec C6 pierwotnie planowałem zagranie wieża C7 z planem takim, że bicie, król podchodzi, szach, wieża tutaj zasłania. No i wszystko mam tutaj bronione. Jeżeli bicie, ja tutaj odbijam. Jeżeli on wjedzie z szachem, to wieża B8. No i że ta pozycja będzie wygrana, no bo zdobywam na H6, no to goniec będzie znacznie gorszy od tego skoczka. Jeszcze po wymianie wież podchodzę tu królem. No wiecie, że ogólna wygrana. No niestety problem jest taki, czego ja nie doceniłem, że tu wieża wjeżdża na siódmą linię. I niestety dopiero w momencie, jak przeciwnik zagrał to goniec C6, no to zdałem sobie sprawę, jaki fatalny błąd tutaj popełniłem. No i wiecie, liczę te warianty, liczę te warianty, liczę te warianty. No cholercia, nic mi się tutaj nie zgadza, nie? No i mówię, ale kurde, skasztaniłem tutaj pozycję. No to taka piękna była wygrana, jednego wariantu kurde nie doliczyłem.
I mam przegraną. No wiecie, tutaj Stockfish mówi, że równa, ale to no ja nie liczę tak jak Stockfish, co nie? W mojej głowie te problemy wydawały się fatalne. No i tak myślę, no cholera, no na co tutaj iść? No bo jak pójdę na ten wariant, gdzie tutaj te wieże mi wjeżdżają, no to poskładany jestem, no zdobędzie pionka H7, mnie tutaj zaraz zajedzie, nie? No i tak myślę, co tu zrobić, co tu zrobić, co tu zrobić? I tak mówię, kurde, a jakby poświęcić tę jakość, nie? Czyli żeby tutaj poświęcić na D7. No i mówię, o, ciekawa idea. No i zagram skoczek bije H6 z ideą taką, że po biciu wrzucę szacha, król tam sobie odchodzi, no i teraz biję na D7. Albo tam, no nie ma znaczenia, albo zbiję jeszcze na E3 i teraz zbiję na D7. No i pierwotnie wydawało mi się zarąbista idea, nie? Za chwilę wieża E4, zgarniam na F... No wkurza mnie już ta analiza. Nie wiem, coś się zlagowało. Albo może internet mi laguje, nie wiem. Dobra, więc pomyślałem sobie, kurde, wieża E4 za chwilę, jadę tutaj pionami, nie? No przecież przeciwnik mnie nie zatrzyma. Ale mówię, cholera, no trzeba tutaj liczyć dalej, no bo wieża A7, jak pójdę na ósmą linię, no to mnie tutaj za chwilę tymi wieżami zamatuje. No i liczę wariant dalej. Król C6, szach, król dalej, szach, król dalej, szach. I doliczyłem do tego momentu i mówię, no kurde, no nie złapię tego pionka. No nie złapię tego pionka. Jakby tego pionka nie było, no to jest super pozycja, tak? Wygrana czarnego. Ale że ten pionek jest, no to mam przegraną, nie? I wiecie, i tak siedzę w tej pozycji, no i sobie myślę, cholera, no nie ma szans. Po prostu przegrana pozycja, no nic nie zrobię. Już taki załamany, bo mówię, kurde, ostatnia runda turnieju, będę wracał jeszcze wkurzony po przegranej, przewalone. No i tak siedzę, myślę, myślę, bo czasu jeszcze dużo. Mówię, a kurde, a jakby tutaj poświęcić całą tę wieżę? No i zacząłem liczyć tak, jak poszło w partii. Skoczek bije H6, bicie na D7, szach, bicie na E3 i teraz olewam tego gońca, gram wieża E4. Co tutaj komputer ocenia to na dwa pytajniki. No i rzeczywiście z obiektywnego punktu widzenia jest to wałek, natomiast z praktycznego punktu widzenia jest to naprawdę ciekawa idea. Bo tak jak widzicie, to nie jest jakieś tam plus 10, nie? To jest plus 1. To nie jest jakaś duża przewaga, a przeciwnik, co by nie było, na szachownicy ma wieżę więcej. I w partii poszło król C3, ja zbiłem na F4, wieża zbiła na A7. Przeciwnik tutaj zagrał niedokładnie i zobaczcie, że ta przewaga naprawdę stopniała. Mam tutaj 4 pionki za wieżę, nie?
No szalona sytuacja. Ja miałem świadomość w trakcie partii, że obiektywnie to raczej nie jest dobre, ale z praktycznego punktu widzenia, no to białymi ciężko jest to grać, no bo czarny ma prosty plan. Leci pionami do pola przemiany, a biały, no trochę ciężko. Niestety ja tutaj się odwdzięczyłem przeciwnikowi, ponieważ zagrałem błędne H5, co prowadzi rzeczywiście do dużej przewagi białego. Znacznie precyzyjniejszym ruchem byłoby zagranie król F6, ponieważ teraz na wieża D4 mam skoczek F2, grożą widły, więc tutaj zbić na D6 nie można, a jeżeli goniec C6 z planem właśnie obrony przed widłami i teraz biały chce zbić na D6 bądź na H7, no ale teraz mam bardzo ładny ruch D5 i bardzo ważne jest to, że jeżeli wymienię te pionki, no to myślę, że biały już ma problemy, bo biały nie ma jakiegoś sensownego punktu zaczepienia, który mógłby atakować. A ja wiecie, pionkami będę szusował, król przeciwnika całkowicie z drugiej strony, także wygląda to rzeczywiście turbo ciekawie. Natomiast ja zagrałem najpierw H5 i to jest błąd, bo poszło właśnie wieża D2 i teraz ja nie mam ruchu skoczek F2, bo jest goniec C6 szach. I tracę pionka D6, co skutkuje tym, że ten pionek leci do pola przemiany, ale to jeszcze nie jest koniec. No bo ja tak mówię, dobra, dobra, okej, no to lecę dalej, nie? No i przeciwnik dał szacha, król ucieka, zbił tutaj, lecę dalej. Cyk, cyk, cyk. No i mówię, dobra, no to lecimy dalej. Wieża F1, no i teraz H2, H1, to już gońca przeciwnik straci. Gońca przeciwnik straci, no to będę tylko z jakością w plecy, nie? No w partii wieża A6, no to ja H2, on zbił, ja uciekam. Wieża A2, no to rzeczywiście tutaj dorobiłem i teraz już pozycja jest jeszcze bardziej złożona, tym bardziej, że tutaj wiecie, obaj zużyliśmy dużo czasu, więc jakaś presja zegara się pojawiła. No i w partii wieża E6, no to ja król G3, C5, to ja pcham F4 i przeciwnik tutaj bardzo dobrze zagrał, mnie związał, bardzo to było złośliwe, bardzo złośliwe. I ja, no cóż, poleciałem F3, co niestety no, forsownie przegrywa, ale trzeba dokładnie zagrać, bo ja policzyłem, że wieża A4 gram wieża H4 i na C6 gram F2. No i że to się zgadza, co nie? Bo przeciwnik teraz musi wieżą się bronić, no to ja jestem w stanie jego pionka zatrzymać, tak? Natomiast problem jest taki, że on tutaj nie pcha tego pionka, tylko podchodzi król D2. I teraz już grozi zbiciem na G4, bo pionkówkę będzie miał wygraną. Obaj to przeoczyliśmy. On król B4, ja wrzuciłem tutaj szacha i król H3. I tutaj, no wiecie, ten mój pionek też jest dosyć blisko pola przemiany, prawda?
Pozycja tak powalona, że Stockfish aż nie wie, jak zaklasyfikować te posunięcia, widzowie. No, pierwsza moja partia, która popsuła Stockfisha chesscomowego. Stockfish oszalał po tej partii. Taki będzie tytuł tego nagrania. No dobra, więc w partii wieża A4, no to ja skoczek E5 i tutaj byłem o włos od zagrania posunięcia F2, co jest dobre, ale podczas partii mi się wydawało, że jest głupie, bo wiecie, jeżeli on zbije, to łatwo, bo mam tutaj wiecznego szacha. On nie ma gdzie tego króla schować. Natomiast ja sobie policzyłem podczas partii, że jeżeli się wyrwę z tym pionkiem, to on nie zbije od razu, tylko zagra tutaj. I problem jest taki, że nawet jeżeli tego pionka obronię skoczkiem, to on po prostu odda jakość, bo wieżówkę będzie miał wygraną z tym pionkiem z linii C. Natomiast okazuje się, że tutaj można zagrać wieża C1 i taka końcówka jest obiektywnie rzecz ujmując remisowa, czego ja nie ustaliłem podczas partii i zagrałem król G3, co jest błędem. On wieża E4, ja szach. Tutaj poszachowałem, skoczek D3, no tutaj ta presja czasu, no więc staram się, wiecie, kminić tym skoczkiem. I jeszcze będę chciał pchnąć tego pionka. No i w partii on wieża C4, no to ja zacząłem go tutaj szachować. No powiem wam, że ten skoczek wkurzający tutaj był niesamowicie. I tak widzicie, termometr już tutaj wyzerował sytuację, ale tym skoczkiem, no kurde, latałem w tej z powrotem. No i tutaj w partii zakończyło się remisem. Z powodu takiego, że kapitan drużyny przeciwnej przyszedł i powiedział mojemu przeciwnikowi, żeby brał remis, no bo to im dawało zwycięstwo w meczu. No ja niestety nie byłem w stanie się tutaj, no tutaj na wygraną, no to nie miałem jak grać, więc no nie miałem jak uratować tego spotkania. Ale nawet obiektywnie tutaj, tak jak widzicie, już Stockfish podaje równowagę, także no ciekawie zakręciłem. Oczywiście fatalna partia w moim wykonaniu. Powinienem to gładko wygrać, a skiepściłem dokumentnie. Oczywiście absolutnie kluczowy był ten moment, gdzie tutaj powinienem zagrać to wieża C3, wieża bije C4, gładka wygrana pozycja. Natomiast no, ja tutaj właśnie błąd na ocenie pozycji. Powiem wam, że ostatnio dosyć często to mi się zdarzało, że warianty liczę dobrze, tylko zdarzają mi się błędy na ocenie pozycji. Szczególnie właśnie przy realizacji przewagi, że ja jestem w stanie znajdować właściwe kontynuacje, tylko mi się jakoś Często nie doceniam na przykład mojej aktywności w danym wariancie albo coś takiego. No i tutaj właśnie był ten wariant, no i to rzeczywiście było zarąbiste. No mi się wydawało, że tutaj o Jezus Maria, ten pionek ucieka, tragedia, a prawda jest taka, że ja tutaj rzucam E5, lecę za chwilkę pionkiem F do pola przemiany, a tego pionka to bardzo łatwo zatrzymam. Także błędnie oceniłem, że ten pionek H6 będzie problemem, no ale wyszła dosyć, dosyć zabawna pozycja, no bo rzadko, rzadko się zdarza, żeby w końcówce wieżę za 4 piony poświęcić, no ale <laughs> wyszła dzięki temu dosyć ciekawa partia. Więc finalnie rankingowo na tym turnieju wyszedłem symbolicznie na plus, 7 oczek zarobiłem, także aktualnie 2372. Więc pomalutku, pomalutku wracamy na to 2400. Teraz jeżeli chodzi o dalsze moje plany turniejowe, a to w sumie mogę wam zaprezentować. Więc tak, będę grał tak, w grudniu będę grał w Serbii. Wiecie, no trochę chcę skorzystać z tego IEM-a, no całe życie płaciłem za te turnieje, no to chcę teraz pograć trochę turniejów, w których nie będę musiał płacić, a wręcz będą płacili mi. Także zagram sobie właśnie w Serbii za darmochę, jeszcze mam płacone. Później w styczniu zagram turniej na Sycylii, też za darmochę. Tutaj jeszcze nie ma listy startowej, więc wam nie pokażę, natomiast tutaj jest i powiem wam, że całkiem nieźle wygląda. Paskudna strona, to jest włoska strona z turniejami szachowymi. Także tak jak widzicie, mam tutaj piąty numer startowy, więc zdecydowanie będzie z kim pograć. A że jeszcze za darmochę, no to w ogóle idealnie. Jeszcze poza tym będę grał Ligę Słowacką, Ekstra Ligę Słowacką, najwyższą ligę w Słowacji. Także też będzie okazja pograć z jakimiś arcymistrzami i IEM-ami. Jeszcze dostałem zaproszenie do Chicago na listopad. Niestety musiałem z tego zaproszenia zrezygnować, a szkoda, bo po prostu nie wiem, czy FIDE mi nada ten tytuł do listopada, bo teoretycznie no to już jakoś w październiku mi powinni nadać, ale do tej pory na stronie FIDE nie widzę żadnej informacji na temat tego, kiedy będzie kolejny kongres FIDE, na którym nadają finalnie te tytuły. No więc nie chciałbym w tym Chicago im zepsuć turnieju, bo tam robią turniej z normą na IEM-a, więc musi być odpowiednia ilość IEM-ów, więc nie chciałbym się zobowiązać, a finalnie się okaże, że FIDE zrobi sobie kongres w grudniu i ten turniej im zepsuje, nie? Także to odpuszczam, ale już grudzień, no to na 100% już ten tytuł musi być, no bo to już nie wiem, co FIDE musiałyby odwalić, żeby do grudnia się nie zdążyli zebrać. Na w przyszłym roku mam w planie zagrać wszystkie turnieje za darmo. <laughs> Trzeba po tych 15 latach w szachach sobie wreszcie trochę odzyskać. No dobra, także cóż, mam nadzieję, że podobała wam się ta partia, że podobała wam się ta analiza. No i cóż, widzimy się w kolejnej produkcji. Także dzięki za uwagę i pa pa, widzowie.